Witajcie, z tej strony Gabriel, znak zodiaku Lew, horoskop miesięczny na październik dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jeżeli chodzi o lwy i życie prywatne, osobiste w październiku, widzę tutaj jakby brak jakby takiego, brak jakiegoś połączenia, ale to jest na pewno kwestie emocjonalne jakieś tutaj w grę wchodzą, jakieś kwestie relacyjne. Widzę tu jakiś brak połączenia, brak jedności, brak spójności, synchronizowania. Tutaj jakby tutaj ja to widzę w takich relacjach głębszych, na pewno nie, nie, nie jeżeli chodzi o takie relacje powiedzmy pracownicze albo jakieś takie tutaj jakieś głębsze relacje, takie albo relacje rodzinne, albo relacje jakieś takie małżeńskie, ojciec, syn, córka, nie wiem, matka, jakiś taki brak połączenia, brak synchronizacji. Może to być już odczuwalne dla lwów w tym momencie, bądź rozwijać się jakby rozwijać się jakby w październiku i przybrać taką formę jakby odczuwalną, ale widzę jakby taki brak połączenia, synchronizacji, jakiś taki rozmowa się nie klei, rozmowa na siłę, jakaś taka toksyczna trochę atmosfera. Ale widzę, że ogólnie w październiku będą sprzyjające warunki do tego, aby jakby w większym lub mniejszym stopniu wejść na taki poziom, w zależności od problemu, to albo całkowite jakby takie, jakby ja tu widzę powrót do normalności, więc to zależy wszystko, na jakim poziomie dana relacja była i co uważamy za normalność, bo jeżeli ktoś na przykład y, lekko się z kimś nie dogadywał i, i teraz się po prostu no, nie potrafi już dogadać, nie potrafi z kimś rozmawiać, No to ten powrót do normalności tutaj uważam jako takie lekkie niedogadywanie się. Natomiast jeżeli ktoś miał super z kimś relację, a tutaj jakby są takie dni, że po prostu jakby no nie może się z kimś dogadać, jakby takie jest, rozmowa się nie klei, to widzę, że tutaj będzie powrót właśnie do tej normalności, czyli do tych takich super relacji na październik, czyli yy, możliwy taki stan odczuwania takiego braku połączenia, braku jakby synchronizacji, który jednak yy, tylko i wyłącznie jeżeli lwy będą miały chęć popracowania nad tymi relacjami, jest całkowicie jakby możliwy do przywrócenia w październiku. I ten taki stan może, może już być odczuwalny, taki tych braku jakby e, takiego e, połączenia, braku takiej synchronizacji z drugą osobą, lub może dopiero być odczuwalny, ale widzę, że tutaj jest to jakby chwilowe i, i w październiku to może już być zakończone i przywrócone do jakby normalnych relacji. Jeżeli chodzi tutaj o, o lwy i życie takie zdrowotne, to widzę tutaj, że lwy mogły mieć takie poczucie lub te poczucie dopiero u lwów wystąpi, jeżeli chodzi o taki brak wolności jakiegoś ruchu odnośnie zdrowia. To może być to spowodowane jakimś na przykład oczekiwaniem na jakieś wyniki i po prostu taki brak ruchu, że po prostu lwy będą w takim impasie na zasadzie, że nie będą w stanie wykonać jakiegoś ruchu, będą musiały po prostu czekać. Coś w tym rodzaju. Natomiast jakby widzę, że jakby październik to będzie taki miesiąc, że, że ten impas i ten brak ruchu zostanie przełamany, czyli to może być po prostu jakieś częściowe wyjaśnienie się pewnych, pewnych zagadnień odnośnie ich zdrowia, bądź jakieś podanie jakichś wyników. I tutaj widzę, albo to będzie całościowe, albo częściowe, ale na pewno ten impas, taki brak ruchu, brak, brak możliwości wykonania jakiegoś ruchu, jeżeli chodzi o zdrowie lwów w październiku będzie przełamany częściowo lub całkowicie. Więc tak to wygląda.
Jeżeli chodzi o relacje lwów, to też widzę jakby, że było jakby, że jest lub pojawi się troszkę takich niepokojów. Tutaj w zależności od sytuacji, jak się u danych lwów to rozwinie i tutaj to się łączy z tą kartą pierwszą, czyli jakby ten, ten, ten niepokój taki może być objawem jakby tego braku synchronizacji między takimi nam bliskimi osobami, ale widzę, że jest to takie chwilowe. Ja tutaj widzę jakąś taką zamartwiającą się matkę yy, o, o dzieci, ale to jest, to są jakieś błahostki, to są jakieś takie sytuacje, które dotyczą większej ilości ludzi, jakieś takie powiedzmy, jakiś tu okres dorastania, widzę jakieś takie, mm, mogą pojawić się jakieś takie obawy, ale tutaj widzę, że to są obawy o naszych bliskich. Jakieś obawy, takie zamartwianie się może lekkie, ale to jest jakby, ja tutaj widzę, że to jest połączone z tą pierwszą kartą na zasadzie jakiegoś takiego braku porozumienia, ale to brak porozumienia jest taki okresowy. Ja tutaj widzę i w październiku zarówno i te, ten brak synchronizacji, jak również te lęki, obawy, one miną, że to jest po prostu chwilowe. To, to może być odczuwalne już w tym momencie u lwów lub może się pojawić, ale widzę, że do, do końca października to jakby minie, zostanie to wszystko jakby w większym lub mniejszym stopniu doprowadzone do takiego stanu normalności. Jeżeli chodzi o pracę i finanse, to widzę tutaj u lwów, ogólnie widzę u lwów jakieś pojawienie się, ja to mógłbym określić pojawienie się jakiejś nowej pasji. Pasji, jakiegoś takiego, widzę tutaj połączenie jakby pasji plus zarobku. To jest jakby odkrycie jakiejś nowej drogi rozwoju. Możliwe, że to będzie jakaś taka sytuacja, w której wykonywana czynność zarobkowa u lwów sprawiła bądź sprawi w niedalekiej przyszłości im bardzo dużo jakiegoś satysfakcji, bądź po prostu będzie to jakaś zmiana wykonywanych zajęć, bądź zmiana nawet myślenia na temat pewnych spraw dotyczących ich życia prywatnego, raczej finansowego, takiego materialnego, co przełoży się tutaj, widzę, jakby na nowy początek, ale to jest taki pozytywny początek. To jest jakby Ja tutaj widzę początek jakiejś nowej pasji, nowej drogi, albo nawet tylko i wyłącznie jakby takiej zajawki na temat danego aspektu życia, który jest połączony z ich bezpośrednio lub pośrednio z finansami, zarobkami. To może być jakaś nowa forma zarabiania, to może być tylko, tak jak mówię, zmiana myślenia na temat rzeczy, które już do tej pory wykonujemy. Jakiś nowy początek, nowa pasja, nowa jakaś taka zajawka, jeżeli chodzi o życie takie finansowo-materialne u lwów na październik.